Zdania twierdzące w czasie past perfect continuous tworzymy, dodając do czasownika posiłkowego had czasownik been oraz czasownik główny z końcówką ing. Na przykład I had been working all morning.
Przeczytaj poniższą notatkę na temat policzalności rzeczowników.
Rzeczowniki policzalne są nazwami jednostek, które mogą występować pojedynczo lub w większej liczbie. Przed rzeczownikami policzalnymi w liczbie pojedynczej stawia się rodzajnik nieokreślony
A, N,
lub rodzajnik określony.
The. There is a spider in my garage. There are spiders in my garage.
Przed rzeczownikami policzalnymi można stosować wyrazy określające liczbę, takie jak
Every, each, several, most.
i tym podobne. Rzeczowniki niepoliczalne są nazwami pojęć abstrakcyjnych lub substancji stanowiących całość. Przed rzeczownikami niepoliczalnymi nie stawia się rodzajnika nieokreślonego. Rzeczowniki niepoliczalne nie występują w liczbie mnogiej. Przykładami rzeczowników niepoliczalnych są:
Water, sand, furniture, meat, knowledge, software, kettle, mathematics, information, money.
Jak widzisz, policzalność rzeczowników angielskich nie zawsze pokrywa się z policzalnością ich odpowiedników w języku polskim.
You have too much luggage.